I siemaneczko wszystkim! Pewnie się nie spodziewaliście streama tak wcześnie, ale robimy taki mały przedsmak tego, co będzie wieczorem. Momencik. Dobra, już jestem, kochani. Także mały solowy przedsmak tego, co nas czeka dzisiaj wieczorem. A dzisiaj wieczorem mamy ko-opa. Także będzie się działo, będzie ciekawie. Zobaczmy. O wow! Zmieniło się to względem Early Accessu. No, jestem pod wrażeniem. Ale zanim zaczniemy tworzyć postać, bo tutaj będę sobie tworzył postać własną. Widoczność. Okej, ja nie mogę. Dobra. Fajna muzyka. To muszę powiedzieć. Fajna muzyka. Dajcie mi sekundę. Jeszcze oczywiście muszę tu wejść. Dobra. Miki Piton. Ha, pierwszy. No Arond był pierwszy, ale jestem drugi. No, dokładnie. Siemanko, stary. Dobra, ja tu będę musiał sobie coś niecoś poprawić. Ha. A. Dobra. Już jestem. Sorry wielkie. Dobra, klawisze mnie nie interesują. Interesuje mnie synchronizacja. Nie, nie. Gdzie tu jest jakość modeli? Wysoka, wysoka. Wszystko mam na wysokim poziomie. Bardzo mi się to podoba. O, jakość chmurna ultra i mgły też. Damn. Nieźle. Interfejs? Tu chciałem coś zmienić.
Zaraz, zaraz, zaraz. O, przejrzystość, dobra, rozmiar tekstu. O, sam się powiększył do dużych. Dobra. Nowa gra. Uuu, kurde. Mamy trzy tryby. Tryb taktyczny. Trudna kampania stawiająca przede wszystkim na strategiczną walkę. Tryb odkrywcy. Rozgrywka skupiona na opowieści, a nie na walce. Tryb zrównoważony. Zrównoważona przygoda pełna niełatwych wyborów. Damy tryb zrównoważony. Zwykle zaczynam od najniższego, ale pewnie każdy już widział ten początek nieraz, ale zostawię na wszelki wypadek dla tych, którzy nie widzieli. No, poczekaj, Miki, aż <clears throat> no, jedna z naszych bohaterek. Poczekaj, Miki, aż wieczorem zagramy w czwórkę. To zobaczysz, jaki <laughs> będzie hardcore. Uff. A, wstrętne trochę. Nie chciałbym tak. Uff. Nie, robaczek. Włącz samo oczki. A, dobra, włączmy. O, proszę bardzo. Mroczna żądza. Uuu, można grać Drakonem. Zajebiście. Można grać Astarionem, Lae'zel, Gale'em, Posępnym Sercem, Willem i Karlach. O, tej postaci nie było wcześniej. To jest Barbarzynka? Tak, Barbarzynka. Ale będąc oportunistą, stworzę własną postać.
Tylko nie barbarzyńcy. Zmienimy wygląd. Edytuj postać? Postać. Rasa. Okej. A, proszę bardzo. O, trochę się tu faktycznie zmieniło. Mamy do wyboru tak elfa, drowa nawet, no proszę. Człowieka, gitianki, jest drakon. Zacnie. Drakon ma inicjatywę +1, punkty wytrzymałości, co tu mamy? Broń prosta, broń żołnierska, pancerz lekki, ale to nie o to mi chodziło. Podrasa, o damn. Mogę zmienić nawet podrasę, akcję. Co my tu mamy? 2K6 od ognia, zionięcia i smoczy rodowód. W twoich żyłach płonie smocza krew. Masz odporność na obrażenia od ognia. Damn. Spiżowy chyba miał on na elektryczność. Miedziany na kwas, złoty ma ogień. No i tu są dobre i złe smoki, tak? Czyli znaczy drakoni się wywodzą od tych dobrych smoków i od złych. Wow. No powiem wam szczerze, no to robi wrażenie. Naprawdę. A klasę zmienimy na... Uuu, naprawdę tu się dość mocno zmieniło. A ciekawe, czy jest możliwość zagrania nekromantą, bo miał być. Ale weźmiemy sobie kleryka. Bo mimo wszystko klerykiem się spoko gra. Ja mam zionięcie chyba od lodu. Tak, od zimna. <clears throat> Dobra, czary. Pocisk wiodący, który jest zajebisty. Kojące słowo, zadawanie ran. Ja bym tu chciał zmienić te czary. Oj, nawet od razu mi wybrało Selun. Zajebiście. Sztuczki. A, teraz tak to wygląda. Dobra, co my tu mamy? Odporność. Wskazówki są dobre i święty płomień. Taumaturgia. Światło się może przydać. A jakby tak pójść full damage. Dobra, na razie tak od plus 1 d4 do rzutów obronnych. Nie. Weźmiemy sobie może wywoływanie płomieni. I tak zdecydowanie co on? Mądrość 17. No i zajebiście. Podklasa domena życia. Tak jest, to mu chciałem. Jakie tu mamy światła, oszustwa, wiedzy, wojny, burzy i natury. Ale chcę pohealować trochę więcej, więc bóstwo. Selun. O kurde, fajnie to poprawili. To mi się podoba. Dlaczego tych głównych czarów nie mogę zmienić? To jest dla mnie intrygujące. To są tylko sztuczki.
Pochodzenie. Pogranicznik. Atletyka, sztuka przetrwania, akolita, intuicja oraz religia. Oszustwo, zwinne dłonie. Przestępca. Nie, artysta. Mędrzec. O, jest tajemna historia, tak sobie szczerze. Zwinne dłonie, skradanie się, ludowy bohater. Opieka nad zwierzętami, sztuka przetrwania, intuicja, perswazja. No, i to mi się podoba. I cechy. Siła jest ok. Kurde, tego inta trochę mało, ale... Ale w zasadzie na co mi intelekt? Przydziel premię. Okej. Plus 2 i plus 1 atak. O, działa. Ha, ciekawe, ciekawe. Ale tak to zostawimy. Biegłość w umiejętnościach. Religia jest spoko, intuicja jest spoko, medycyna i perswazja może zostać. A tu są czary, dobra. Pocisk wiodący będzie git, tarcza wiary. Tarcza wiary może zostać. Zadawanie ran, czy ja wiem, czy ja chcę. Co my tu mamy? Ochrona przed dobrem i złem, sanktuarium, zguba, rozkaz i stworzenie wody lub dobra. Budowa ciała. Mogę zmienić na... Okej. Rasa drakon. Cechy rasowe. Podstawowa szybkość rasowa, możesz się poruszać jeśli... Dobra, drakon. Podrasa srebrny. Okej, okej. Sztuczki mam, podklasę mam, bóstwo mam, pochodzenie mam, cechy mam, wszystko mam. Dalej? A, jest, dobra, imię. Saladriel. No i niechaj tak będzie. O, i teraz potrzebujesz strażnika, wybierz jednego. Okej. Strażnika. A to ciekawe. Gitianki, krasnoludzka kobieta, okej. Elfka. Półelfka? Uff. Diabelstwo? Nie. Półorczyca może? <laughs> Sobie, co nie byłoby głupie. Niziołka. Aby mogła być. Ciekawe. Niziołka lekko stopa, śmiała. O, cudownie.
A, dobra. Ogólne. Okej, niech ma bliznę. Może taką przez nos. O, super. Dojrzałość? Aha, okej, rozumiem. Ilość piegów. Niech ma ile wlezie, ale taka, taka, taka. O nie. No, to wygląda całkiem, całkiem. Pigmentacja, bielactwo. Wow, tu o takie rzeczy nawet zadbali. Damn. No to muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Dobra, gdzie tu jest kolor? A głos, mogę sprawdzić.
Remarkable.
Good luck. Follow your instincts.
No nie.
Remarkable.
Good luck.
Follow your instincts.
Aha, tylko dwa głosy są na razie. No pewnie z czasem to poprawią.
Don't be afraid.
Pewnie z czasem to poprawią. Dobra, tatuaże i kolczyki. O, wow. Sporo tych tatuaży jest do wyboru. Nie, ten mi się nie podoba. O, słuchajcie, to jest niezłe. To jest niezłe. Kolor tatuażu. Jakby zrobić go fioletowym. Z ukłonem dla Bastet. Taki bardzo ciemny fiolet. To może taki, tak. Potwierdzamy. Styl kolczyków brak. Ma kolczyki, Jezu, dobra. O, w sumie. A why not? Nawet całkiem nieźle się prezentuje, muszę przyznać. Dobra, oczy orzechowe. Może jakieś... <gasps> Tak! Takie są zarąbiste. Można robić... Wow, można robić dwukolorowe. Ej, damn, tego w żadnej grze wcześniej, powiem szczerze, nie było. To mi się podoba. Naprawdę mi się podoba. Kurde, lebele. Super. To jest naprawdę super. Makijaż. O, tak. Myślę, że może zostać tak jak jest. Włosy. O, zobaczmy, jakie tu są modele włosów. No, nawet. O, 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 o. I to mi się podoba. Kolor włosów, blond, można to zrobić ciemniejsze troszkę, albo takie. No, w sumie nie głupio to wygląda.
To sobie popatrzę na różne kolory. Ale chyba takie albo... O, takie ciemniejsze w sumie. W sumie i ta fryzura jest git. Zaraz może mieć? <laughs> Oh, damn. Z wąsem, spoko, ale wolałbym jednak chyba bez. Czy ja mogę jej imię wymyślić? Czy ja jej mogę imię wymyślić? Niziołek śmiały. Krew krasnoludów zapewnia niziołkom śmiałym wyróżniającą ich cechy. Te odporne na trucizny i niewiarygodnie wytrzymałe istoty nie dają sobie w kaszę dmuchać. Dobra. Tak będzie. Taką strażniczkę mamy. Proszę bardzo. Się nieźle nawet prezentuje, przyznam szczerze. Dobra, ruszamy w drogę. Żyjący statek. Fajnie. O, krzyk Wilhelma od razu.
I zniknął. A, i fajne jest to, że jeżeli będę grał nawet solo, to w każdym momencie ktoś do mnie może dołączyć i możemy zagrać wspólnie. Laseru. Oj, oj. No i tu się zaczyna nasza przygoda. Za moment. Trafiliśmy do Batoru albo do któregoś innego z krain piekieł. No nie jest fajnie. Nie jest fajnie. Ale zaczynamy zabawę. Cyk, cyk, cyk. Wychodzimy. Fajny ten drakon. Cyk, i się zamknęła komora. No ciekawy jestem.
My head.
A, gram kobietą. Ale numer. No dobra. Słuchajcie, i na tym na razie sobie zakończymy. A o 21:40 widzimy się z całą ekipą. Także ja sobie tu zapiszę jako solo. A wieczorem widzimy się z calusieńką ekipą. I niestety nie poprawili tego, żeby było widać wszystko.
Wonder if the gods are watching me.
Także do zobaczenia, moi drodzy, już wieczorem o 21:40.